Ta woda też stamtąd jest pyszna, prawda?
To jest ohydne.
Tak się tresuje dzieci. Jestem nie tylko najlepszą opiekunką, ale też najlepszą kucharką.
Co tam mamy?
Ja już chyba nie jestem głodny.
To na pewno tutaj? Obóz! Opiekunka jest?
Cii, ktoś wyszedł z namiotu.
Obóz, obóz.
Wydaje mi się, że znam ten głos.
Kto to?
Jula, fajnie, że jesteś!
Odsuń się, dziecko.
Co jest?
Od tej chwili nie Jula, tylko pani opiekunka Julia.
A ty zdrajco!
Na baczność poproszę. Torby, plecaki przed siebie. Niedozwolone rzeczy są?
Nie.
A ty, Aisha? Na pewno już jesteś zdrowa?
Lubicie filmiki z obozu? Łapka w górę.
Aby były kolejne odcinki.
Odliczam 3, 2, 1. Jest łapka w górę. Wracamy na obóz.
Nikogo nie zarazisz? Nie chcę kwarantanny na swoim najlepszym obozie.
A ty, Jula, na pewno możesz być naszą opiekunką?
Pani opiekunko, jako 15-latka mogę, a nawet muszę, zająć się waszym wychowaniem jak należy. To co z tą ospą?
Już nie zarażam. A co tak się martwisz? Pani opiekunka się martwi.
Bo ja ospy jeszcze nie przechodziłam. Nie oddychaj na mnie!
Janek i Tosia też nie przychodzili, prawda?
Przechodziliśmy.
Cicho, Janek. Ale się nie boją.
Jak tak, no to dobrze. A więc proponuję zacząć od sprawdzenia, czy wszystkie rzeczy mogą być przechowywane i używane na naszym najlepszym na świecie obozie.
Na pewno najlepszym.
Coś mówiłaś?
Nie, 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 nie.
Aisha powiedziała, że pani jest super.
No właśnie, za chwilę się okaże, co wy tam macie. Takie ogromne torby.
A tak gorąco jest. Czy możemy najpierw zająć swoje namioty?
No właśnie.
Ja zajmuję ten, największy.
A my ten kolorowy. Chodź, Tosia. Zmieścimy się tu razem? Jasne.
Czyje to rzeczy? Proszę to zabrać.
To jest mój namiot! Ciebie, Janku, zapraszam do niebieskiego namiotu. Chyba że wolisz mieszkać ze mną.
Nie, dziękuję. Ten namiot też całkiem spoko jest.
No i dobrze. Proszę przygotować torby i plecaki do rewizji. Natychmiast!
Okej, już, już.
Ja mam taką piękną maskę. Będę panią straszył w nocy.
Łahahaha. Proszę, proszę, nic takiego tam nie mam. Skarpeta, druga, słuchawki.
A do czego te słuchawki? Przecież na obozie nie można korzystać z komórki.
Nie, to takie słuchawki na noc. Kapelusz, płatki takie żelowe pod oczy, chomik, świeczka, sos sojowy, Skarbonka.
O, skarbonka! A mogę zobaczyć bliżej?
Później, jak wydam już pieniądze. Zestaw krawiecki.
O, pomożesz mi, jak mi się dziura zrobi na pupie.
Janek. I coś na muchy.
Okej, teraz Tosia. Niedozwolone rzeczy proszę pokazać.
Ja mam globus, kocyk i kask.
A co w tej torbie? Proszę otworzyć.
Nic, pusta jest.
Okej, teraz Janek.
Orzeszki dla wiewiórek. Tyle. Chce pani?
Podziękuję.
Koszyczek na grzyby, jedna para skarpetek, kaseta, dwie maski, żeby ostraszyć dziki, wieszak na skarpetki, garnuszek na wiewiórki i grzyby muchomorki, włącznik i to wszystko.
Och, te dzieci! Ja was wychowam! Ja wam pokażę, jak wygląda życie. Na baczność!
Janek, Janek! Szybciej!
Już idę. Dziewczyny, dajcie miejsce.
Słuchamy, co jest?
Proszę rozejść się po swoich namiotach. Cisza nocna!
Cisza nocna już?
Przecież widno jeszcze.
Ja nie chcę jeszcze spać. No my też.
No my też.
Nic mnie to nie obchodzi! Będziemy chodzili spać razem z kurami.
Ja tu żadnych kur nie widzę.
Ponieważ pobudka będzie o godzinie 5 rano.
Co?
Co?
Tak! Jeszcze jakieś pytania?
A kolacja? Jestem głodny.
Ja też.
Musicie zaczekać do śniadania! Ćwiczcie wytrwałość! To wam się jeszcze w życiu przyda!
Możemy chociaż wody się napić.
Oczywiście. Ale nie pijcie za dużo!
Dlaczego?
Bo jak tylko skończy nam się ta butla, to sami będziecie szli do pobliskiego bagna po nową wodę. Tylko 5 kilometrów w jedną stronę.
Do bagna? Po wodę?
Ta woda też stamtąd jest pyszna, prawda?
Pyszniutka, tak.
Chyba już jutro nas pogotowie zabierze. Drzewo rośnie nam.
Nie gadamy! Cisza nocna! Do swoich namiotów! Raz, dwa! Życzę wam udanej nocy z komarami!
O nie! Nie wytrzymam tu. Ta opiekunka jest najgorsza. Spokojnie, może kolejny dzień będzie lepszy.
Ucieknę stąd w najbliższym czasie.
Pobudka!
Można ciszej? Chcę spać!
Nie można! Na baczność!
To ostatni ten ma karę!
Dlaczego musimy tak wcześnie wstawać?
Przecież mamy wakacje.
Bo czeka nas długi i ciężki dzień.
O nie.
Najpierw poranna gimnastyka, później mycie zębów. I...
Śniadanie!
Tak, dokładnie.
Ja czekam na kanapeczkę albo jogurcik. Owoce też mogą być.
Nie marzymy, tylko zaczynamy się ruszać. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Biegiem dookoła namiotów. Ruchy, ruchy!
Pomocy, ratunku!
Żadnej pomocy! Żadnego ratunku! Każdy dba o siebie! Raz, dwa, raz, dwa! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Jestem już zmęczona.
Nie marudzimy! Ruchy, ruchy!
Co mamy z tym robić?
Przeskakiwać! Jak zajączki! I bez śmiechu! Oddychamy! Wdech, wydech.
No kiedy już śniadanie?
Najpierw mycie zębów.
Ale nie spakowaliśmy szczoteczek. Macie?
No.
Nie macie szczoteczek? Ja też nie mam. Ale przyroda jest wspaniała i nas uratuje.
O co chodzi?
Szorujemy, szorujemy mocniej!
To jest ohydne.
Brawo! Śniadanie będzie za 2 minuty. Proszę zrobić porządek w swoich pokojach. Kto będzie miał bałagan, ten zostaje bez śniadania. Tak się tresuje dzieci.
Ja nie chcę zostać bez śniadania. Spokojnie, Tosia, my nie mamy tak bałaganu jak Janek.
Coś mówiliście o mnie?
Nic, nic.
Orzeszki, orzeszki dla wiewióreczki. Czyny, jak myślicie, co będziemy mieć na śniadanie?
Mam nadzieję, że nie kaszę gryczaną.
Bez niczego.
Jak na poprzednim obozie.
Ale my mamy teraz nowy obóz i nową opiekunkę, więc na pewno żadnej kaszy nie będzie.
Miejmy nadzieję. Tosia jeszcze globus i torba.
To co? Kto ma bałagan w namiocie? Kto zostanie bez śniadania?
Chwila, chwila, muszę wstawić meble.
My z Tosią już mamy porządek.
Okej.
U mnie też już czysto.
Ustawiamy się w kolejce.
I czekamy na jedzenie. Jak pachnie! Jestem nie tylko najlepszą opiekunką, ale też najlepszą kucharką.
Co tam mamy?
Pyszną kaszę jaglaną.
Kaszę jaglaną?
Znów kasza? Ja już chyba nie jestem głodna.
Kto nie zje śniadania, ten nie dostanie też obiadu.
Okej, wracam.
Może już, już.
Będziesz miała dużo siły do pracy.
Okej, dziękuję.
Smacznego!
Nie dziękuję.
Tosia, tobie ile? Jak najwięcej?
Tak, tak. Tu jakiś włos jest?
To jest białko.
Jeśli ten filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Pa, pa!
Pa, pa!
Ja wam jeszcze pokażę!